Jak się pan nie uspokoi, to też wezwiemy policję.
No i co ze względu na to?
I będzie pan miał postępowanie karne.
A z jakiego tytułu?
Z tytułu agresji wobec funkcjonariusza publicznego.
Ale nie jestem agresywny. Nie jestem agresywny.
Nie jest pan agresywny, nie obraża nas pan.
Wszystko jest nagrywane. Wszystko jest nagrywane.
No to niech pan też nagra, jak pan nas obraża.
A też ja obrażam, ja tylko chcę transport do domu. Z powrotny, bo jest godzina 21:58, a pociągi już nie jeżdżą, wie pani? Nie, pani doktor, prosiłbym z całego serca. Ja mam trójkę dzieci na utrzymaniu. Jestem jedynym wierzycielem rodziny. Co mi zostały tylko kluczyki od samochodu. A wszystkie dokumenty, które mam...
To nie jest moja wina. To nie jest moja wina, że pan tutaj przyjechał.
Dokumenty, które mam... No moja wina też to nie jest, pani doktor. Ja przyjechałem tylko po receptę, pan doktor kazał mi przyjechać po recepty na ten. Pojechałem do ambulatorium i...
Ale leków uzależniających nie przepisuje się w izbach przyjęć ani w nocnych.
No to jest pani w błędzie, bo pani Jankowska mi zapisywała.
Mhm.
No proszę zadzwonić do szpitala, do pani Jankowskiej, akurat ma dyżur, pani powie wszystko.
A czemu pan nie poszedł do tej swojej doktorki psychiatry, co pana prowadzi po leki?
Nawet nie wiem, kto to jest. No bo pewnie też nie chciała zapisać leków.
No dopiero mam na 19 termin. Na 19 mam termin dopiero.
No ale jakby pan poszedł do tej poradni, czy do tego